No, dzień dobry. Po czwartej, a ja oczywiście nagrywam film, także 27, od 27 marca do 29 będzie akcja w Castoramie Kwiaty za elektrograty, także szykujcie swoje graty, jakie tamkolwiek macie, czy z piwnicy, czy też z domu. I po prostu tego 27, między 27 a 29, po prostu zasuwajcie z gratami do Castoramy, tak? Także jest jeszcze jedna rzecz, bo praktycznie prawdopodobnie będzie znowu zmiana będzie jednej pozycji, czyli baterii. Pewnie znowu będzie zmiana liczby baterii, ile trzeba baterii przynieść za jednego bratka. Także to jest akurat bardzo ważne. O tym też trzeba pamiętać, od razu się zorientować. Także tyle. No i oczywiście na razie. Pozdrawiam.